Jan Monika, rocznik 83, mężatka, dwie córki. Pochodzę z województwa świętokrzyskiego, obecnie mieszkamy w Busku Zdroju. Zaśpiewam. Witaj, nieznajomy, pytanie do ciebie mam. Czy zdążę jeszcze wrócić? Drogi dawno już zasypał czas. Za oknem cisza, najcichsza, jaką znam. Taka przed burzą, co zrywa dach. Witaj, nieznajomy, nawet nie wiem, jak na imię masz. Patrzę na ciebie i myślę, czy to ja za kilka lat. Za oknem szarość wchodzi w czerń. Ty nie mówisz do mnie nic. Na tym pustkowiu mieszka śmierć. Czy to tylko część mojego snu? Powiedz mi. Ściany się burzą, szyby pękają naraz. Lecę w dół przez błędy wszystkich lat. Widzę wyraźnie pełne rozczarowań twarze, a w oczach ból i gniew minionych zdarzeń. Kłamałem więcej, niż kiedykolwiek chciałbym przyznać, a w moich żyłach płynęła krew zimniejsza niż stal. Dlatego dzisiaj jestem całkiem sam. Mój nieznajomy, czy widzisz to, co ja? Dziękuję.